Proszę pana, taką gwiazdę widziałem na ulicy Warszawskiej, prawie vis-a-vis gimnazjum Józefa Piłsudskiego. Co tam teraz jest, nie pamiętam. Uniwerek jest, tak?
Nie, tam będzie chyba naprzeciw szkoły handlowej.
Uniwerek jest. A w tym budynku jest kuria katolicka i tam był wysięgnik do latarni. Przetrwał całą okupację. W tym budynku była kryminalna policja, Kripo niemieckie. Mówili, że Gestapo, Kripo. Była policja kryminalna. Niemcy nie zniszczyli tej gwiazdy. Nasi katolicy tą gwiazdę zrąbali. Teraz co zrąbali? Bo ona jeszcze po wojnie była.
Czyli w tym budynku była policja niemiecka.
Kryminalna. Niemiecka. To był prywatny dom żydowski przed wojną. Czyj nie wiem. Olbrzymi gołębnik był na podwórzu, taki wielopiętrowy. Cudo, cudo, jedyny w mieście. Śladu nie ma po tym gołębniku.
Czyli myśmy rozwalili to, czego Niemcy nie rozwalili.
Tak. I mówię, całą okupację niemiecką prawie 5 lat przetrwało Gwiazda Dawida, a nasi przeszkadzało. Nie wiem, co im to przeszkadzało.